Wystawa o pamięci.
Pracowaliśmy z grupą dzieci, zgłębialiśmy temat pamięci.
Dzieci transformowały abstrakcyjne pojęcia i idee w fizyczne obiekty. Na początku robiły projekty, później była pandemia, więc spotykaliśmy się online. A jeszcze później realizowaliśmy te prace fizycznie, tutaj w Fabryce Sztuki.
Efekty naszej pracy można oglądać do końca miesiąca. Wystawa odbywa się w ramach przeglądu sztuki dla dzieci LATAWIEC I TRĄBKA.